Cześć, witam Was na kanale MetyloEtylo Makeup i dzisiaj pokażę Wam moją propozycję makijażu dziennego wykonanego paletą Karmel Cud Miód z Glamshopu. To jest generalnie taka dość neutralna paleta. Ma bardzo dużo złotych, takich, nie wiem, pomarańczowo-złotych, błyszczących cieni, ale ma też trzy maty, które świetnie się sprawdzają do właściwie każdego rodzaju makijażu. No i na pierwszy ogień idzie właśnie makijaż dzienny. Jeżeli jesteście ciekawi, jak go wykonałam, to, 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 to mam na oczach, to koniecznie ze mną zostańcie. Ok, na powiekach mam już resztki korektora i zrobimy coś nietypowego, przynajmniej dla mnie. Nie wiem, pewnie większość ludzi tak robi, ale ja nie za bardzo. Zaczniemy sobie od cienia bazowego i będzie to mleczko pszczele, ten najjaśniejszy mat z palety. Nakładam go sobie na puchaty pędzel. Tak jak widzicie, on się troszeczkę sypie. Go nakładam. No ale okej, nie ma problemu, ważne, żeby się ładnie nakładał na oko. A rozklepię sobie korektor, bo trochę mi się pozbierał. Ok, no i teraz nakładam na całą powiekę. Tutaj na część ruchomą i zaraz będę wyjeżdżać na załamanie. I rozcieram już do załamania, bo całkiem nieźle to wygląda. Wyrównało mi koloryt, a o to mi chodziło. Dołożę sobie jeszcze tutaj do zewnętrznego kącika, chociaż tam będę jeszcze nakładać, no wiadomo, ciemniejszy cień. Ale tak rozcieram tutaj bardzo szeroko, bym powiedziała. No po prostu robię sobie taką bazę z cienia. I wiecie co? W sumie tak mi się to podoba, że mogłabym to tak zostawić, ale nie. Mamy tutaj w tej palecie jest potencjał. Nie ma co tego tak zostawiać. Jedziemy dalej. Na ten sam pędzel, bo dlaczego nie, nabieram sobie pszczołę. Tutaj taki trochę ciemniejszy mat, w takim miodowym odcieniu. I jadę w zewnętrzny kącik. Tak wiecie, tylko stempluję sobie. O, i teraz będę rozcierać. Przejadę tutaj do załamania, żeby mi się oko ładnie powiększyło. Trochę powyżej, no bo wiadomo, trzeba rozetrzeć. I wyciągam do końcówki mojej brwi. Na szczęście te cienie są na tyle neutralne w kolorze, że nie przejmuję się tym, czy mi wyjedzie za, za bardzo w dół, czy nie za bardzo w dół. Po prostu mam wywalone. Dołożę sobie jeszcze pszczoły.
Bo czemu nie? Stemplu, stemplu, stemplu. I ścieru, ścieru, ścieru. Znaczy rozcieru w sumie, bo nie chcemy go ścierać, tylko chcemy go rozcierać. Rozcieramy cień. W sumie to czystym pędzelkiem. Znowu wezmę sobie mleczko pszczele i wejdę tutaj w zew-, wewnętrzną, tak, ja mam taki problem, wewnętrzną część załamania powieki, ale tak mam problem z nazywaniem tych cieni, znaczy tych części zewnątrz, wewnątrz. Nie wiem, pewnie już nic z tym nie zrobię. E, wracam do tego poprzedniego pędzla, którym nakładałam pszczołę i będę z nią jechać do zewnętrznego kącika dolnej powieki. Ale się super nakłada. Mega mój kolor. Taki cieplutki brązik, lekko pomarańczowy, karmelowy po prostu. W końcu karmel cud miód, tak. Ok, jak tak patrzę, to maty mamy prawie skończone. Zmienię sobie na taki bardziej precyzyjny pędzel, bardziej spłaszczony i nałożę sobie jeszcze trochę jak w ulu. I na razie nałożę tutaj w najbardziej zewnętrznej części dolnej powieki, tak żeby tylko wzmocnić tutaj. O, bardzo mi się podoba. Lubię, jak jest tak trochę podkreślona ta dolna powieka. Ale chyba tym razem jeszcze trochę nałożę na górną. Też w zewnętrznej części, tak przy linii rzęs. Albo w sumie, dobra, dajmy jeszcze tutaj trochę wzmocnimy. Wtedy nam się to oko tak ładnie połączy góra z dołem. Bardzo ładnie. Troszeczkę tutaj rozcieram. Ten pędzel, którym nakładałam pszczołę, czyli ten średni brąz. Dołożę tej pszczoły, żeby tutaj ładnie połączyć te dwa cienie. Zintensyfikować to, co mamy tutaj w, w zewnętrznym kąciku. Znowu biorę troszeczkę jak w ulu, tak wiecie, naprzemiennie, żeby to mi się zrobiło takie bardzo ładne, warstwowe przejście. Warstwowe, no bo dokładamy po prostu kolejne warstwy. Troszeczkę wyciągam do zewnątrz, tu już tym samym pędzlem, ale na nim już praktycznie nic nie ma, więc tylko, no nie powiem, że czystym, no ale tym pędzlem, którego wcześniej używaliśmy. Lekko, bardzo delikatnie w stronę brwi. Wrócę sobie do tego jeszcze pędzla, którym używałam mleczko pszczele, bo jednak tutaj chcę bardziej to rozjaśnić. I jeszcze przejadę tutaj na wewnętrzną część dolnej powieki, żeby po prostu mieć jakiś, jakiś tutaj cień, takie lekkie cieniowanko.
Okej, mi się bardzo podoba, jak to teraz wygląda. W sumie mogłabym tak już wyjść. To jest też świetny pomysł na makijaż dzienny. No ale słuchajcie, jak my tu mamy takie fajne błyski, to żal byłoby ich nie wykorzystać. I tak się zastanawiam, chyba... Tururum. Taki najbardziej delikatny blask z tego wszystkiego. Znaczy na pewno użyję karmelowego. To jest yy, na sto procent użyję go do rozświetlenia wewnętrznych kącików. Jeszcze teraz się tak zastanawiam pomiędzy tymi dwoma tofi a brązową kostką na dolną powiekę, bo ją bym chciała podkreślić, bo myślę, że to zawsze fajnie wygląda trochę. Ale tofi jest jednak taki bardziej dzienny, tak mi się wydaje. I, i użyję, użyję po prostu tofi. Nabieram sobie taki, yy, taki spłaszczony pędzel, trochę puchaty, trochę nie. Yy, I nabieram sobie tofi. O, tak, jak wiecie, tak głaszczę tym pędzlem. I jadę tutaj, no prawie, że w wewnętrznej części tutaj tego, tej dolnej powieki. O. A wiecie co, teraz tak sobie pomyślałam, dlaczego nie miałabym użyć tej brązowej kostki? Wezmę sobie tę brązową kostkę na drugą stronę pędzla, żeby nie było. I przejadę tutaj po środku dolnej powieki. Ok, i teraz mamy taki lekki gradient na dole. Tu jest trochę bardziej pomarańczowo, a tu jest trochę bardziej brązowo. Wiem, że to jest subtelna różnica, ale jednak jakaś jest. Dołożone. Bardzo fajnie. E, teraz wezmę sobie kolejny taki... O Jezu, coś mi wpadło do oka. Dobra. Ok, już jest spoko. E, teraz wezmę sobie taki spłaszczony pędzelek i postaram się nim nałożyć karmelowy w wewnętrzny kącik. Znaczy nie postaram się, po prostu nałożę, tak. Uuu, nice. To jest takie fajne, żółte, żółte złoto. Nie wiem, ja lubię takie kolory. Tu jeszcze trochę wyjeżdżam, żeby to nie było tylko takie, wiecie, taka kropka, tylko coś no roztartego, tak, połączonego tutaj odpowiednio z tą dolną i górną powieką. Wezmę jeszcze mleczka pszczelego, żeby tutaj połączyć te dwa cienie. Ok, mi się ten efekt bardzo podoba. Zróbmy teraz rzęsy. Oczywiście użyję odżywki z Eveline i tak się zastanawiam, chyba pójdę... No tak, w sumie makijaż dzienny to po prostu lovely best ever. Co mam się zastanawiać.
Ok, jedno oko skończone. Teraz poza kamerą zrobię moje drugie oko. Widzimy się za chwilę. Tak prezentuje się skończony makijaż. Sorry za nagłą zmianę oświetlenia, ale słońce zaczęło mi świecić centralnie w twarz i y, musiałam tutaj trochę pozmieniać, zakryć zasłony i wezwać pomocnika, który trzyma mi tutaj e, firankę. E, no ale mniejsza z tym, porozmawiamy o makijażu. Tak jak widzicie, prezentuje się bardzo ładnie. Jestem mega zadowolona z tego, jak mi to wyszło. E, nie powiem, żeby to było jakieś trudne, bo makijaż był dość intuicyjny. Ale mimo wszystko robi wrażenie i myślę, że spokojnie można w nim pójść do pracy, na spotkanie z koleżankami, no w sumie gdziekolwiek. Bardzo dobrze mi się pracowało z tymi cieniami. Może wiadomo, nie jestem taka podjarana jak w przypadku Patri- pap- jak w przypadku Papriki, tej innej, czerwonej palety, z którą mogliście zobaczyć film dwa tygodnie temu. Ale i tak strasznie ją lubię. To nie było moje pierwsze użycie, jakby co. Ja już wcześniej z nią tam coś próbowałam i wychodziło naprawdę bardzo ładnie. To są też moje kolory. Mniej szalone bym powiedziała, ale nadal moje, ja się w nich dobrze czuję. No i co? Mam nadzieję, że filmik i makijaż Wam się podobały. Jeżeli tak, to zostawcie kciuki w górę, komentarze, może macie tą paletę, może chcecie się podzielić swoimi doświadczeniami z nią. No i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich filmów. Filmy pojawiają się w sobotę i niedzielę o jedenastej. Zapraszam też na mojego Instagrama, na którym możecie zobaczyć więcej moich makijaży i też kilka poleceń kosmetycznych. Także zachęcam do zajrzenia. To na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia!